Małgorzata Dwornikiewicz. Ja i cele. Zapalniki mojej motywacji, czyli jak sprawić, aby mi się chciało tak, jak mi się nie chce. Wydano nakładem internetowego wydawnictwa Złote Myśli w dwa tysiące siódmym roku. Czyta Robert Ireneusz Grabka. Znasz to? Każdy z nas przeżył przynajmniej raz w życiu sytuację, w której stwierdził, że nie chce mu się czegoś zrobić. Ma problem z rozpoczęciem lub sfinalizowaniem jakiegoś zamierzenia, przedsięwzięcia. Wyobraź sobie taką sytuację. Budzisz się rano, otwierasz oczy, albo nawet nie możesz podnieść powiek i z niechęcią myślisz o czekającym cię dniu, o całej liście obowiązków, które musisz wypełnić. Twoje ciało robi się jeszcze bardziej ciężkie. Powinieneś już wstać. Twój dzień powinien zacząć się już jakieś dwadzieścia minut temu. Nadal nie masz ochoty wyruszyć w nowy dzień. A może znasz taką sytuację? Powiedziałeś sobie, że od jutra rzucam palenie, od jutra ćwiczę, od jutra nie jem słodyczy. Jaki był efekt? Minął kolejny poniedziałek, kolejny tydzień, kolejny miesiąc i nic, nic. Kompletnie nic się nie zmieniło. Nadal palisz, może nawet więcej, nadal nie ćwiczysz. O, przybył kolejny zbędny kilogram. Nadal jesz słodycze, a ostatnio odkryłeś nowy, smaczny, wysokokaloryczny batonik. Albo ostatnio obiecałeś sobie, że zmienisz pracę. W tej szef denerwuje cię ustawicznie, twoje zarobki doprowadzają cię do śmiechu przez łzy. Wysłałeś nawet swoją aplikację do kilku firm, w których mógłbyś ewentualnie pracować. Ale jakoś tak ostatnio zawiesiłeś poszukiwania pracy. No tak wyszło. Nie masz ciągle czasu, jesteś zmęczony. Tłumaczysz sobie, no przecież takie czasy, wysoki stopień bezrobocia. Ja chyba nie znajdę już wymarzonej pracy. Znasz tę sytuację? Coś ci przypomina? Hmm. A może postanowiłeś nauczyć się języka obcego? Zapisałeś się już nawet na kurs? Pozytywnie przeszedłeś test? Zakwalifikowano cię do odpowiedniej grupy? Byłeś na kilku lekcjach. Masz dobrze skonstruowane materiały do nauki. Nauczyciel też jest kompetentny, z poczuciem humoru. Niemalże idealny. Ostatnio nie poszedłeś na kolejną lekcję. Miałeś potworny ból głowy. Na kolejnej też ciebie nie było. Wstyd przyznać, ale nie odrobiłeś pracy domowej. Na dwie kolejne nie poszedłeś, bo nie byłeś na bieżąco z materiałem. Kilka dni temu zadzwoniłeś do szkoły, by zrezygnować z kursu. Znasz taką lub podobną sytuację? Jak myślisz, dlaczego tak się dzieje? Niby nic się nie stało, ale może trochę wzrosło twoje poczucie winy.
Masz wyrzuty sumienia? Te sytuacje coś ci przypomniały? Zobaczyłeś w nich siebie? Jeśli tak, ten e-book jest dla ciebie. Zapraszam cię na wyprawę w głąb siebie, na poszukiwanie skarbu, którego nikt nie będzie w stanie ci odebrać. Skarbu, dzięki któremu sam zmotywujesz siebie, odnajdziesz sens swoich działań, zrozumiesz, gdzie tkwi twoja siła. Niniejszy poradnik zawiera minimum teorii, dzięki której zrozumiesz na przykład, dlaczego nic ci się nie chce, oraz szereg ćwiczeń, których wykonanie i analiza ich efektów wyposaży cię na wędrówkę po twój skarb. Automotywację. Jak każda ze znanych mi wędrówek, zwłaszcza spośród tych najbardziej niebezpiecznych, takich, których celem jest poznanie siebie, swoich pozytywnych, ale też negatywnych cech osobowości, także ta może być dla ciebie miejscami łatwa, czasem zaskakująca, chwilami niebezpieczna i trudna, z pewnością będzie jednak pouczająca. A jak już wspomniałam na wstępie, jej celem będzie odnalezienie twojego skarbu, twojej automotywacji, twoich sił, które sprawią, że będzie ci się chciało chcieć. Ważne jednak jest także to, byś był podczas niej autentyczny, byś wykonywał wszystkie ćwiczenia. Jeśli chcesz maksymalnie skorzystać z wiedzy zawartej w tym e-booku, nie możesz tylko przeczytać go od deski do deski i odłożyć. Zatem w drogę, czas ruszyć.